Ja ci powiem, że jak kiedyś wystalkowałem kolegę, wbijam se na ten, było tak, że się żegnałem z nim, dobra, koniec, na razie, ale zostałem na tym spiku.
No.
Zapomniałem wyjść, wchodzę i patrzę, co to tak kurwa gada, gada. A on się połączył kurwa z jakąś dziewczyną, to chciał do niej zarywać. Takie rzeczy jej napierdolił. Takie głupoty.
Ja pierdolę, to niezły kuk.
A ja siedziałem i wszystko słyszałem, ale taki, jakie to był cringe, człowieku. On gadał, że kurde, że jakiś motorze popierdziele i tak dalej, a to jakiś kurwa no life człowieku, że z piwnicy nie wychodzi.
No to kurwa, to straszny kuk z niego jest.
Ale tak, że tak, ale tak kurwa glebę z tego cisnąłem przez kurwa następne trzy miesiące.
Ja pierdolę. Ja bym gościa z lewami, kurwa, wiesz, tam pocisnął.
Tak, ale co za teksty mówi, on mówi, że kurwa idzie jakiś ten, to jest jakiś gościu pięćdziesiąt kilo, kurwa, nie, nie wyrośnięty no life, a mówi, że ty szedłem, jechałem sobie na motorze, nie, jakiś gościu kurwa do mnie krzywo spojrzał, jak pojebałem bułę, zajebałem, to kurwa się przewróci, takie teksty rzuca do niej, jak siedziałem, tak kisnąłem, nie, człowieku.
<laughs> Jaki kak.
Ale tak kisnąłem i mu później to...
Kurwa, tak trzeba mu powiedzieć, what a cock, what a fucking nigger.
What a fucking nigger. Jeez, oh my god, what the fuck? Sorry, but what the fuck?
O Boże. A on jeszcze później ze mną siedział w klanie, bo mi normalnie mi dał do ignora buta i wyjebał kurwa za ten humiliation, ale kurde siedział ze mną w klanie, nie mógł za bardzo. W Warframe'ie.
Ale jakim kurwa trzeba być kukiem? Czuję się tak skukowany mentalnie, słuchając takich informacji o kukach.
Tak. Ale ty jakiś gościu się krzywo patrzy, ale mu bułę zajebałem, myślałem, że go zabiłem, nie? Te pięćdziesiąt kilo kurwa gość.